Ale nie wszystko jest po twojej stronie, kurde. Ale dziesięć lat? No nie ukrywam, że jest mi smutno. Tragedia. Nie wszystko jesteś w stanie przewidzieć. Zaczynamy drugi tydzień. Zaczynamy drugi tydzień e, intensywnej e, pracy nad szukaniem pracy. W tym tygodniu przede wszystkim muszę się przygotować do potencjalnej e, rozmowy kwalifikacyjnej, ale też chcę wysłać trochę C V-ek, powiecie. To, że mam tę rozmowę, będę mieć tę rozmowę, nie znaczy od razu, że mi się uda ją, tą pracę zdobyć. Więc wysyłanie C V-ek w dalszym ciągu musi występować, <laughs> mieć miejsce. Ale to też nie znaczy, że ja jestem od razu spisana na straty, jeśli chodzi o tą rekrutację, bo no nie, no nie, będę, będę się bić, będę walczyć, żeby tę pracę dostać, ale i tak jakieś, jakieś zaplecze, jakieś, <laughs> zaplecze, jakiś plan B muszę mieć. Więc, więc wysyłam dalej C V-ki, może akurat coś się uda. Trochę, trochę ta realność jest dobijająca, bo, bo się jednak wysyła te C V-ki i nikt się nie odzywa. I to jest smutne. I wątpię, że to jest kwestia mojego C V samego w sobie, bo już go poprawiałam pięćset razy. Ech, czasy są jakie są. Ja szukam pracy w I T. W I T się niestety Eldorado już skończyło jakiś czas temu. Więc znaleźć pracę tutaj to mam wrażenie, że graniczy z cudem obecnie. Bo nawet jak oczekują od kandydata dwóch, trzech lat doświadczenia, to jak macie trzy lata doświadczenia, ale nie takiego, jakie by chcieli, no to już was nie wezmą. Ale nie ma się co załamywać, tylko robić swoje, wysyłać C V-ki, a nuż widelec się akurat uda, że ktoś się odezwie, no i się uczyć, rozwijać. Ja teraz jestem na bezrobociu, więc mam trochę czasu, żeby jakieś kursy sobie porobić, coś sobie po, po, poprzypominać, czy, czy czegoś nowego się nauczyć, więc, więc korzystam, no by, byle odrobinę do przodu. No ale dobra, jaki mamy plan na dzisiaj? Na dzisiaj mamy plan taki, że chcę wysłać parę C V-ek. Chcę poczytać o paru rzeczach, które mogą mi się przydać na tej rozmowie kwalifikacyjnej, których nie znam, nie wiem co to jest, no a jednak dobrze, dobrze wiedzieć, nawet jak nie będę o to pytać, to fajnie wiedzieć. A poza tym chcę jeszcze przejrzeć trochę pytań rekrutacyjnych z Pythona, czyli takiego języka programowania, w którym siedzę najbardziej, um, i zrobić pranie. Jeszcze mam w planach dzisiaj po obiedzie jechać do brata w odwiedziny, więc muszę się wyrobić ze wszystkim wcześniej.
Ej, bez kitu. Znalazłam właśnie ogłoszenie, gdzie chcą dziesięć lat doświadczenia. No to już jest chore. No dobra, je-, jest senior. Ale dziesięć lat? A tu inne ogłoszenie i jest to ogłoszenie na mida, czyli średni szczebel, bo senior jest tym wyższym i oczekują pięciu lat doświadczenia. Na mida. A przypominam tylko, że na juniorów praktycznie nie ma ofert. Tragedia. Dostałam właśnie maila, em, w odpowiedzi na zgłoszenie, które wysłałam w zeszłym tygodniu we wtorek. Oferta, która wyglądała idealnie pode mnie i wpasowałam się super. No ale dostałam teraz odpowiedź, że no niestety nie możemy cię zaprosić, ponieważ mamy dużo chętnych i nie jesteśmy w stanie ze wszystkimi porozmawiać, coś tam, coś tam. Nawet jeśli kandydaci się wpasowują idealnie. Super. No nie ukrywam, że jest mi smutno. Bo w tym momencie to ja nie mam żadnego wpływu na to. Kompletnie. Jeśli tak sprawa wygląda, nie mam wpływu na to, ilu jest chętnych na dane stanowisko. Jest mi smutno i mam ochotę wewnętrznie krzyczeć. Bo ile można? Ile można? Dobra, mały update. Siedzę teraz z herbatką i próbuję się zabrać za cokolwiek. Co zrobiłam? Utworzyłam sobie konto w jednym, w jednej takiej bazie C V. No i dałam tam jakieś uprawnienia w stylu, że pracowni-, pracodawcy mogą do mnie wysyłać oferty. No i, no i zobaczymy. Może, może to coś da, może niekoniecznie. Czas pokaże. Ale musiałam sobie odpalić Simsy na pół godziny. Pół godziny, czterdzieści minut, coś takiego, żeby... Mnie to jakoś uspokaja. Jak, jak widzę, że mam doła, to muszę sobie chwilę pograć i mi przechodzi. Także tak, teraz, teraz sobie wrócę i do, do, do działania. Myślę, że pouczę się trochę, bo niby sobie odłożyłam trzy chyba, dwie albo trzy oferty, tylko będę musiała do nich trochę bardziej przerobić C V i w tej chwili czuję, że nie mam na to siły. Więc trochę się pouczę i mam nadzieję, że, mm, że mnie to jakoś napędzi do działania i później się wezmę za te C V-ki. Jest godzina trzynasta prawie. Zaraz trzeba będzie jeść jaki obiad. No i po, o, po obiedzie planowałam do brata pojechać w odwiedziny, bo mu obiecałam wczoraj, więc coś tak czuję, że za wiele dzisiaj już nie zrobię. A jeszcze miałam głowę umyć.
Zanim pojadę. Kusi mnie, żeby jeszcze w Simsy pograć, póki herbatkę mam ciepłą do wypicia. Byłam na małych zakupach w Biedrze. I nie tylko w Biedrze, bo byłam jeszcze w Lewiatanie, ale to zaraz. Roszponka, chleb. Jeszcze się zastanawiam, czy będę żałować. Byłam wczoraj u brata i brat ma w szufladzie zapas czekolad takich typowo y, do wypieków i bardzo mi się podoba to, że oni tego nie jedzą, że u nich to leży i nic się z tym nie dzieje. I stwierdziłam, że spróbuję zrobić coś takiego u nas. Nie wiem, na ile u nas się uda tego nie ruszyć. Albo ruszyć, ale w małym stopniu. Ale zobaczymy, może akurat. Yy, mam skyry jeszcze. Były na promce. Były na promce. Trzy za taniej. Więc kupiłam sześć, bo u nas trzy to i tak mało. Papryka, pomarańcze pięć, marchewki i dwa ogórki. Tu jeszcze w torebce mam skyry. A w Lewiatanie stwierdziłam, że muszę sobie kupić drożdżówkę, bo jestem głodna. A w Lewiatanie akurat są takie drożdżówki, które mają bardzo prosty skład. Takie, wiecie, takie małe kołacze z serem z, yy, białym, z twarogiem. Mają bardzo fajny skład, taki prosty, więc no mogę być pewna, że nic mi się potem nie stanie. Wzięłam jeszcze knopersa, bo mam ostatnio straszną fazę na knopersy, a zobaczyłam, że jest inny smak. A w Biedronce wiecznie ich nie ma ogólnie. A jak już są, no to te pakowane po pięć, yy, zwykłe. A tu były pojedyncze i właśnie yy, orzechowy, był jeszcze tam black and white, taki kakaowy, ale ten kakaowy miał jakieś syropy dziwne, cukrowe i stwierdziłam, że nie będę ryzykować. A ten nie miał, tak samo jak zwykły, więc bezpieczne dla mnie. A oprócz tego jeszcze wzięłam sobie zeszyt, bo ja mam pierdolca na punkcie zeszytów, nowych, papierniczych ogólnie rzeczy. I stwierdziłam, że bardzo mi się spodobał ten, ten, ten wzór i od razu miałam pomysł, na co go wykorzystam, więc stwierdziłam, że mogę sobie w takim razie wziąć. Na co wykorzystam? Na zeszyt do Simsów, bo w obecnym mi się miejsce już kończy. Więc będę miała taki ładny i trochę większy, bo to jest dziewięćdziesiąt sześć kartek. A wracałam z, um, z terapii i jestem strasznie wkurzona. Dlaczego jestem wkurzona? Ponieważ moja terapeutka stwierdziła, <laughs> ponieważ moja terapeutka yy, no, wzbudziła we mnie złość taką tłumioną yy, i teraz ją zaczęłam czuć i teraz chodzę wkurzona. Czemu chodzę wkurzona?
Schowam rzeczy i wam powiem. Ogólnie jestem y, zła, wkurzona, ponieważ no ciężko nie być sfrustrowanym, jak szukacie od dobrego pół roku pracy i w zasadzie robicie wszystko, żeby ją dostać i szukacie problemów po swojej stronie. Dlaczego tej pracy jeszcze nie macie? Bo może C V jest źle napisane, bo może mam za mało umiejętności, bo może za późno wysłałam C V-kę, bo może mogłam się lepiej przygotować, bo może to, bo może tamto, bo może siamto. I z jednej strony do pewnego momentu może to jest faktycznie dobre podejście, no bo zawsze możesz coś poprawić, ale nie wszystko jest po twojej stronie, kurde. Nie wszystko jesteś w stanie przewidzieć i nie na wszystko masz wpływ. I ja na przykład nie mam, kurde, wpływu na to, że tych wszystkich kandydatów jest tak strasznie dużo. I na jedną ofertę spływa, nie wiem, pięćset zgłoszeń, sześćset zgłoszeń, może tysiąc, cholera wie w tym momencie, jak to działa, ile tych zgłoszeń jest. Sama zauważyłam, że jak już mam jakąś rozmowę kwalifikacyjną, to raczej u firmy, która sama mnie znalazła na LinkedInie. I czuję ogromną frustrację, że w zasadzie wysyłanie C V-ek niekoniecznie ma sens. Znaczy z jednej strony ma sens, no bo jakoś muszę do tych pracodawców dotrzeć, ale z drugiej strony jak wysyłam ich co ch- mogłabym więcej wysyłać, no przyznaję, mogłabym więcej, ale nie zawsze się da więcej. I jak już wysyłam te C V-ki, to nie ma żadnego odzewu. Albo jak już jest, to dostaję info automatycznie wygenerowanego maila, że sorry, wybraliśmy innych kandydatów. I co to mi mówi w ogóle? Nic mi to nie mówi. A najgorsze jest to poczucie, że ja dwa lata temu, gdzie miałam przez pół doświadczenia, które mam teraz, ja z palcem w nosie byłam w stanie znaleźć pracę w miesiąc. Teraz szukam pół roku i dalej nic z tego. I jestem na tyle wkurzona, że jak y, teraz będę miała tą jedną rekrutację, to jestem na tyle wkurzona, że wy zobaczycie, że ja to dostanę. Dostanę tę pracę. Bo już mam podziurki w nosie w sytuacji, kiedy idę, przygotowuję się i nic z tego. Jestem dobrym kandydatem na tą, na to stanowisko w tej jednej firmie. I albo to dostrzeżą, ten mój potencjał, albo ja nie wiem. Dość mam. Wkurzyłam się.
Strasznie się wkurzyłam. Także ja sobie teraz chyba daruję na ten moment wysyłanie C V i skupię się na rzeczach naprawdę ważnych. Bo jak będę się skupiała na planie B cały czas, to nic z tego nie będzie. Jak będę szła z podejściem, że, że może się nie udać. Może się nie udać, ale jak się będę skupiała na tym, że pewnie się nie uda, to się nie uda. A jak się skupię na tym, że idę zaprezentować się najlepiej, jak potrafię, to jest większa szansa. Także biorę się za naukę, przygotuję się jak najlepiej, a C V-ki będę wysyłać, jak mi starczy czasu. A teraz czuję, że, że muszę postawić na jedną kartę. Zaprzeć się i to ogarnąć. Bo ile można? Ile można tej pracy szukać? Ale w tej chwili idę coś zjeść. Zjem. Ogarnę rzeczy dookoła. Muszę szybko zmontować wczorajszy materiał, żeby, żeby wiecie, być na bieżąco w miarę możliwości. I jak to szybko ogarnę, to idę pobiegać. Póki jest ciepło, póki jest fajnie, fajna pogoda, fajne powietrze i tak dalej. Dzisiaj jest wtorek i potrzebuję wrócić do rutyny wtorek, piątek biegania. Jak wrócę z biegania, no to się oczywiście umyję i siadam do nauki. I nie ma uproś. Dostałam cynka, że moje szkła są już gotowe, więc w sumie nawet nie musiałam dwóch tygodni czekać, bo już po tygodniu są gotowe. Także jadę dzisiaj zawieźć moje okulary. W sensie będę w tych oprawkach szkła wymieniać. No, także dzisiaj zawiozę i podobno mają y, się wyrobić do piątku z tymi nowymi szkłami, jeśli zawiozę to dzisiaj przed południem, więc piję kawę i zaraz jadę. I się zastanawiam, jak ja będę funkcjonować bez okularów. Ewentualnie ze starymi, jeśli mi pozwolą. Zobaczymy. Dawno mnie nie widzieliście w tych okularach. Okazuje się, że mogę je sobie ponosić. Ale jak ja mogłam w tym chodzić kiedyś? <laughs> Wyglądam jak debil. Mam drugą kawusię, mam ciastko do kawusi, wyciągnęłam sobie z zamrażarki, takie pieczone kiedyś. Jednak ciastko w zamrażarce to jest game changer, zwłaszcza jak się ma mikrofale. No i co? I zabieram się za montowanie tego nieszczęsnego vloga grudniowego, żeby go skończyć wreszcie i móc coś wstawić wam w sobotę. Yy, bo planowałam w tym tygodniu Q and A, ale nie mam żywcem kiedy tego nagrać, więc będzie w przyszłym tygodniu pewnie. Także lecę. Yy, jest godzina dwunasta cztery. Gdzieś koło czternastej trzydzieści będę musiała wychodzić znowu do lekarza i jechać drugi raz praktycznie w to samo miejsce. No i co? I, i znowu, znowu środa rozwalona, no ale, ale może akurat zdążę ogarnąć wszystko, więc kończę już nagrywać i lecę i widzimy się pewnie jutro, bo już nie będę nic nagrywać więcej.
Wiecie, co jest zabawne? Montuję sobie tego vloga i gadam na tym vlogu <laughs> o tym, że zrobiłam pranie. Tak przy okazji. I w tym momencie przypomniałam sobie, że ja próbuję zrobić od poniedziałku pranie. Jest środa i dalej ciągle zapominam. Także jest godzina jeszcze, dobra, półtorej godziny do czasu, kiedy muszę wyjść, więc spokojnie się zrobię w pół godziny pranie i potem je wywieszę, więc <laughs> zrobię od razu to pranie, póki pamiętam. Witam w czwartek. Jest godzina dziesiąta. O, miałam trening włączony. To pewnie jak się myłam. Jest dziesiąta dwadzieścia. Ym, wstałam przed ósmą. Ale tak się zebrać na, za nic nie mogę, że umyłam głowę i scrolluję, i scrolluję, i scrolluję i w końcu mam taki asiek. Ogarnij się, koniec. Mieliśmy jechać do sklepu. Więc tak, muszę umyć głowę. Zrobić jakąś listę zakupów, jakiś minimalny plan posiłków. Ech, same obiady chociaż. I, i co? I wysuszyć głowę. Albo to już mówiłam, już nawet nie wiem. Ogarnąć zakupy, czyli wziąć jakiś... Boże, ale mi się myśli do dupy teraz. I jedziemy do sklepu, bo miałam jechać rano, ale tak coś mi to nie wychodzi. A trzeba to wszystko ogarnąć szybko. I wziąć się za naukę wreszcie, bo wczoraj nic się nie uczyłam, bo wczoraj się zajęłam montowaniem filmu na sobotę. Więc y, dzisiaj wracam do nauki i mam wrażenie, że prokrastynuję to, ten powrót do nauki i robienie wszystkiego. Więc y, dobrze, że mam tę świadomość. <laughs> I, i mogę coś z tym zrobić, więc lecimy. Ogólnie mam już zakupy. Mam w ogóle nowego mopa kupiliśmy. Wreszcie. Wreszcie czysty mop, który prędzej nam umyje tą podłogę, a nie będzie ją po prostu maział. Dzisiaj jest trochę lepiej niż było w tydzień temu, jak wam pokazywałam, że dwanaście i pół kilo chyba nazbierałam tego. Nie patrzyłam, ile jest, ale zdecydowanie mniej, bo o wiele lepiej mi się szło z tym. Muszę wynieść śmieci jeszcze. Postanowiłam w ogóle, że nagram ym, z tych zakupów y, haul spożywczy, który pewnie jest na kanale, chyba że zwątpiłam i go jednak nie, nie wrzuciłam, ale myślę, że wrzuciłam, że spróbuję przynajmniej wrzucić. Także lecę sobie to pochować, jestem już tak głodna, muszę wreszcie coś zjeść. Pochowam sobie to, muszę się wreszcie napić, bo już tracę głos i już nie mówię wyraźnie. <laughs> Bo mi się tak pić chce, więc, więc lecę, zjem coś i, i zabieram się za naukę. Witam, było biegane.
Rano. Teraz sobie zrobiłam śniadanko porządne. Robiłam trening taki luźniejszy, bo potem jeszcze idę na fizjoterapię, to żeby nie przedobrzyć. No i wzięłam opaskę na kolano, tak na wszelki. No i było okej. Miałam robić jakieś przebitki, ale oczywiście zapomniałam. Także tak, ten film jest zdecydowanie bardziej yy, pogadankowy. Już się chyba zdążyłam z tym pogodzić. Także tak, jem, myję się. Jak zdążę, to się jeszcze pouczę. No i jadę na, na fizjoterapię. Dobra, mały update'cik już wieczorem. Jak widzicie, wróciły moje okulary. Mam w końcu moje szkła nowe. Muszę się do nich jeszcze chwilę przyzwyczaić i jak się do nich chwilę przyzwyczaję, to będę mogła ćwiczyć te, te ćwiczonko od mojej okulistki. Nareszcie, bo w tych szkłach już mogę, jest to wykonalne, a w tamtych no nie byłabym w stanie tego ćwiczyć. Bo jednak w tych mam te pryzmaty, które mi światło załamują i, i lepiej mi się w nie patrzy, mam taki bardziej zbity obraz, powiedzmy. Yy, także tak, dzisiaj je odebrałam. Cieszę się bardzo, bo wolę się w tych okularach, wyglądam o wiele lepiej moim zdaniem. <laughs> No jest godzina siedemnasta trzydzieści. Mam dziewięć tysięcy kroków w ogóle dzisiaj, tyle się nachodziłam, że, że szok. Um, lecę szybko montować materiał, żeby być z tym na bieżąco. To już mówiłam chyba z trzy razy albo pięć w tym filmie. I na dwudziestą jestem umówiona z, bra- z bratem jeszcze raz, bo jeszcze kuzyn ma przyjechać, mamy się spotkać wszyscy razem, więc jadę do, do brata jeszcze raz dzisiaj na dwudziestą, co o... co oznacza, że jakąś godzinę wcześniej będę musiała wyjść, więc mam jeszcze półtorej godziny powiedzmy, niecałe, żeby ogarnąć rzeczy i, i jadę. I bardzo się cieszę, że już mogę w nowych okularach, znaczy w nowych, w nowych szkłach, w starych, w starych, nowych okularach, w tych, co na co dzień chodziłam, nie? <laughs> Że mogę w moich obecnych okularach już tam pojechać, a nie męczyć się w tamtych, które, których nie lubię. Już. Także, także tak. Widzimy się jutro. A dobra, pokażę Wam jeszcze, jakie mam piękne denka od butelek, jak stępień z trzynastego posterunku. Ciekawie to wygląda. Tu jest płasko, a to jest takie wybrzuszenie. Mega. Ale ja na prawe oko jestem naprawdę ślepa i to jest y, minus pięć plus cylindry plus y, pry-, pryzmat. I ten pryzmat właśnie robi tak, że tutaj z lewej strony jest tak grubo, a z prawej prawie wcale.
No, tak, taka sytuacja. No to hej, to witam Was już w podsumowaniu tego um, drugiego już weekly z szukania pracy. E, wczoraj nie nagrywałam, to znaczy wczoraj próbowałam coś nagrać, e, piekłam sobie ciasteczka, o takie. I zrobiłam taki bałagan. Ale przynajmniej mam ciasteczka, bo dzisiaj jadę do koleżanki w odwiedziny, także mam tydzień dosyć towarzyski, co jak na moją introwertyczną duszę trochę, trochę, trochę dużo. Jadę do koleżanki, więc biorę ze sobą ciasteczka, bo obiecałam. Coś tam próbowałam wczoraj nagrywać, nie wiem, czy to yy, ostatecznie dodałam do, yy, do filmu. Prawdopodobnie nie. <laughs> Ale tak, yy, szybko, szybko nagrywam, bo potem jadę i mnie nie będzie, a jeszcze muszę to jakoś zmontować. Cóż mogę powiedzieć? Oczywiście nie wzięłam sobie mojego planera. Podsumowując ten tydzień, było zdecydowanie gorzej w moim odczuciu niż tydzień temu. No bo żadnej C V-ki nie wysłałam, wkurzyłam się trochę. Czy słusznie? Nie wiem, bo jednak skupiłam się na przygotowywaniu do tej rekrutacji jednej. Nadal jej nie mam, nadal nie wiem, kiedy będzie. Nadal mam nadzieję, że będzie. E, bo je dosyć jednoznacznie mi dali znać, że, że mnie chcą wstępnie. Więc liczę na to, ale no zobaczymy. Natomiast w tym momencie myślę, że jednak powinnam wysyłać, tylko może trochę bardziej masowo, nie wiem, kurde, bo tak źle i tak niedobrze i w sumie nie wiem tak naprawdę, co robić ze sobą. Ale trochę się pouczyłam, tu sobie to przypomniałam, tamto sobie przypomniałam, ale też myślę, że fajnie by było jednak mimo wszystko dodatkowo robić ten kurs, który miałam robić, yy, który no trochę olałam w tym tygodniu i uznałam, że skupię się na tych przygotowaniach, a może jednak fajnie by było to mm, połączyć i trochę się przygotowywać, a trochę jednak robić ten kurs, żeby to zawsze było trochę do przodu. Także w zasadzie nie wiem, czy mam co więcej powiedzieć do tego. Na pewno dużo się działo w tym tygodniu i dużo było takich rzeczy, które musiałam ogarnąć, które niekoniecznie były związane z tą pracą, tylko z takim, nie wiem, wiecie, lekarze, tutaj okulary musiałam zawieźć, odebrać, ale no, no co się da, to robię. Natomiast mam wrażenie, że tydzień mi się trochę bardziej rozjechał. Więcej było grania w Simsy, więcej było takiego mentalnego odpoczynku, takiego Boże, nie dam rady. Wczoraj na przykład sporo siedziałam przy Simsach i to się dobrze nie skończyło, bo to było takie, muszę sobie odpocząć, muszę się odmóżdżyć, a im dalej w las, tym w zasadzie czułam się gorzej.
I nawet nie byłam na spacerze. I wczoraj przed snem miałam sporo rozkmin o tym, jak muszę w końcu lepiej o siebie zadbać. Na nowo. Bo nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja bardzo często tak mam, że mam raz jest lepiej i ja bardzo dużo robię i dobrze o siebie dbam, a raz po prostu jest taki spadek nagły i nie dbam prawie w ogóle, albo staram się, ale mi, ale mi nie wychodzi, prokrastynuję, robię mniej. Wczoraj na przykład była sobota, a ja w ogóle nic nie posprzątałam, tak wiecie, w stylu łazienka czy podłogi. A potem znowu mam zryw i znowu robię dużo i potem znowu spadek. I to jest taka sinusoida u mnie i nie wiem, czy wy też tak macie. Czy, czy to ze mną jest coś nie tak. Liczę, że to jest w miarę, w miarę normalne. I gdzieś po prostu muszę ten złoty środek znaleźć, żeby, żeby to się jakoś unormowało. Także mam trochę pomysłów, co, co zmienić, co poprawić w przyszłym tygodniu, ale to zobaczycie za, za tydzień czy za dwa, w zależności jak tam mój grafik teraz jest e, filmowy. Poopowiadam więcej w kolejnym vlogu po prostu. Także tak, no jak mam ocenić ten tydzień w skali od jeden do dziesięciu, to dałabym sobie jakieś cztery chyba. Nie jestem specjalnie zadowolona, ale no zawsze do przodu, zawsze do przodu. Wiem, co poprawić, wiem, co robić dalej. Muszę się też zastanowić i zrobić sobie jakiś porządny plan, co po kolei, bo jednak to mi pomaga. No ale dobrze, dobrze. Nie będę bardziej przedłużać, bo ten vlog też jest bardzo długi już. Więc dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy takie wstawki, które robiłam w tym filmie, e, takie wtrącenia montażowe, o montażu bardziej, e, czy Wam to odpowiada, czy, czy Was to ciekawi, jak to u mnie wygląda, jak ja wyrabiam albo nie wyrabiam z montażem, czy raczej Was to wkurza i, i, i mam się przystopować z czymś takim. Bo ja jestem osobą, która lubi się dzielić tym, co się u mnie dzieje i nie wiem, myślę, że to widać. <laughs> No, no dajcie, dajcie znać, czy, czy, czy Wam się to podoba, czy raczej Was to wkurza. E, jak mi nie dacie znać, to pewnie to zostawię, więc lepiej dać znać. E, no i tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego vloga albo innego filmu. Pa, pa!